Witam serdecznie. Postaram się szybko odpowiedzieć na pytanie w praktyce, czym różnią się enkodery zastosowane w zasilaczach w stosunku do potencjometrów. Potencjometry to inaczej rzecz biorąc są to rezystory nastawne, a impulsatory, enkodery, elementy mechaniczne, które wysyłają impulsy cyfrowe, czy kręcimy w lewo, czy w prawo do mikroprocesora. Natomiast te potencjometry, rezystory nastawne wysyłają sygnał napięciowy do na przykład wzmacniacza operacyjnego, który tam nastawia napięcie. W czym to się objawia w praktyce? Tutaj mam tę nowszą wersję RXN-305D, gdzie właśnie są zastosowane te impulsatory i mamy taki impulsator do zgrubnej regulacji napięcia oraz precyzyjnej. I w praktyce to się polega na tym, że tym impulsatorem możemy kręcić dowolną ilość razy zarówno w lewo, jak i w prawo. Natomiast w przypadku tutaj potencjometrów mamy ograniczony skok. Ale co za tym idzie? Tutaj mamy tą już rozdzielczość regulacji minimalną 0,1 V. Tutaj natomiast możemy tym potencjometrem sobie takie malutkie skoki dokonywać, że gdybyśmy podłączyli zewnętrzny woltomierz, moglibyśmy regulować to napięcie z jeszcze większą rozdzielczością, mniejszą niż 0,1 V. Ale to jest taki szczegół. Generalnie rzecz biorąc, te impulsatory, ich największą tą cechą pozytywną jest to, że możemy regulować wartość ograniczenia prądowego bez konieczności zwierania wyjścia. Widzą Państwo, reguluję tą wartość ograniczenia prądowego. Na chwilę mi się wyświetla i następnie amperomierz przełącza się w tryb odczytu bieżącej wartości. Natomiast w tych klasycznych konstrukcjach, gdzie do regulacji prądu są użyte te zwykłe potencjometry, należy wykonać taką operację, a mianowicie zewrzeć wyjście przy minimalnym napięciu. Można nawet ten prąd na początek skręcić do zera. Robimy zwarcie pomiędzy dodatnim a ujemnym zaciskiem i teraz możemy sobie regulować tą wartość prądu, prawda? Tutaj regulujemy zgrubnie też można. Ten zasilacz akurat ma do 10 amperów, a więc możemy sobie tą regulować wartość. Gdy ustawimy tą interesującą nas wartość ograniczenia prądowego, wyciągamy tą zworę, a więc nie płynie żaden prąd i teraz możemy doregulować sobie to napięcie. I to są główne takie różnice. Jeżeli chodzi o trwałość potencjometrów, naprawdę można pominąć ten fakt, ponieważ do tej pory żadnych nie mieliśmy reklamacji związanych właśnie z uszkodzeniem potencjometrów.